W nauce i zabawie coraz częściej wykorzystywane są techniki interaktywne. Puławska Biblioteka Miejska zaprasza najmłodszych, którzy korzystają z wakacyjnego wypoczynku, do uczestnictwa w warsztatach prowadzonych przez edukatorów mobilnych laboratoriów przyszłości.
13 i 20 lipca, to jest czwartek, zapraszamy dzieci i młodzież w wieku 9-15 lat na warsztaty edukacyjne, które poprowadzą edukatorzy mobilnych laboratoriów przyszłości. Jest to projekt organizowany przez Laboratoria Przyszłości, czyli jeden z największych projektów edukacyjnych realizowany przez Ministerstwo Edukacji we współpracy z Centrum GovTech z Kancelarii Rady Ministrów, którego celem jest przede wszystkim zaznajomienie dzieci i młodzieży z najnowocześniejszymi technologiami, a także pokazaniem im, jakie korzyści mogą wyciągnąć z tych nowych technologii, w jaki sposób używać je na co dzień. <clears throat> Także i my właśnie we współpracy z mobilnymi laboratoriami przyszłości zapraszamy dzieci, gdzie podczas tych warsztatów będą miały możliwość skorzystać z Google VR, drukarki 3D, długopisów 3D, a także robotów edukacyjnych. Będą mogły urzeczywistnić swoje projekty dzięki właśnie tym drukarkom. Edukatorzy pokażą im, w jaki sposób korzystać z tych urządzeń i co dzięki nim można stworzyć, jak je wykorzystać w codziennej nauce, a potem pracy i w zabawie oczywiście. Warsztaty będą trwały od godziny 10 do 13 i będzie konieczność wyrażenia zgody opiekuna na udział dziecka w warsztatach, a także wykorzystanie wizerunku. Dlatego prosimy o pobranie zgody z naszej strony internetowej i przyniesienie jej w dniu warsztatów. Serdecznie zapraszam. Liczba miejsc jest ograniczona, natomiast zapisy prowadzone są w oddziale dla dzieci i młodzieży lub pod numerem telefonu 81 45 11 902. Wstęp jest wolny i bezpłatny. Każdy może skorzystać z warsztatów. Jedynym ograniczeniem jest liczba osób uczestniczących w spotkaniu.
Laboratoria Przyszłości to ogólnopolski projekt edukacyjny realizowany przez Ministerstwo Edukacji i Nauki.
Go GSM. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go GSM, ulica Generała Fieldorfa Nila 2, Galeria Nowa oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.